Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie kochani, tuż przed samym weekendem proponuję fragment Ewangelii według świętego Marka. Dziesiąty rozdział, wersety od czterdziestego szóstego do pięćdziesiątego drugiego. Uzdrowienie Bartymeusza. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś otworzył nasze serca, abyś otworzył nasz rozum, abyś otworzył nasze uszy na słuchanie słowa, na słuchanie komentarza, aby to wszystko gdzieś bardzo głęboko zakiełkowało w nas, wydało dobre owoce, abyśmy podporządkowali Słowu nasze życie, aby to właśnie Słowo zmieniało nasze życie, a nie odwrotnie. Prosimy Cię, Duchu Święty, o odwagę do tej zmiany, o odwagę do przepracowania może wielu rzeczy, o odwagę do tego, żeby wyrwać się do Jezusa, dać się uzdrowić i pójść za Nim. Przyjdź, Duchu Święty. Kiedy razem z uczniami i sporym tłumem Jezus wychodził z Jerycha, siedział przy drodze niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza. Słysząc, że Jezus z Nazaretu przechodzi, zaczął głośno krzyczeć: Synu Dawida, Jezusie, zmiłuj się nade mną. Wielu nakazywało mu, aby umilkł, lecz on jeszcze głośniej krzyczał: Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Wtedy Jezus zatrzymał się i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Odwagi, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się i szedł do Jezusa. A Jezus zwrócił się do niego: Co chcesz, abym ci uczynił? Niewidomy odpowiedział mu: Rabbuni, żebym przejrzał. Odrzekł Jezus: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Zaraz przejrzał i szedł drogą za nim. Oto słowo Pańskie. Kochani, jesteśmy w dziesiątym rozdziale Ewangelii według świętego Marka. W tej podróży do Jerozolimy Jezus przechodzi brzegiem Jordanu do Judei, przechodzi przez Jerycho i idzie do Jerozolimy dalej. Pamiętacie może to miejsce, to miasto Jerycho w opowieści o miłosiernym Samarytaninie, kiedy jest piękne pytanie, kto jest moim bliźnim?
Jezus zaczyna mówić tę piękną opowieść, jak to pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha. Jesteśmy właśnie na tej drodze. Kto jest moim bliźnim? Zobaczcie, co się okazuje tutaj. Bliźnim jest ten, który jest niewidomy, który krzyczy, który jest żebrakiem. Jesteśmy w tym miejscu. Jerycho to taka miejscowość położona dwadzieścia siedem kilometrów od Jerozolimy. Jezus kieruje się na północny wschód, to jest dwadzieścia siedem kilometrów przed nim do przejścia, aby dojść do Jerozolimy. I tutaj często słyszymy, że Jerycho to jest to miasto grzechu, tak? Dobrze rozwijające się miasto skądinąd w czasach Jezusa, ale niektórzy mówią, że, że właśnie miasto grzechu. Zobaczcie, Jezus przechodzi przez Jerycho. Nie wiemy, czy przechodził dokładnie, bardzo szybko, czy się może tam zatrzymał na jakiś czas, ale, ale przechodzi przez miejsce grzechu. On się tego nie boi. Nie wstydzi się tych miejsc twojego życia. Nie boi się też tego, żeby dotknąć Cię, żeby zatrzymać się w tych miejscach, kiedy my popełniamy jakiś grzech, w tych, których my sami się brzydzimy. Nie, On przez te miejsca przychodzi ze swoją łaską. Kiedy razem z uczniami, sporym tłumem wychodził z Jerycha, siedział przy drodze niewidomy żebrak Bartymeusz. Żebrak? Niewidomy. Zobaczcie, upokorzenie, cierpienie, samotność i żebranie o akceptację, żebranie o obecność, żebranie o miłość, żebranie o to, żeby ktoś się nad nim zlitował, żeby ktoś do niego podszedł, żeby ktoś mu pomógł. Czy takimi żebrakami nie, jest, nie jesteśmy my też? Ja żebrzę o to, żebyś mnie kochał. Żebrzę czasami o to, żeby być przy Tobie, bo mi Ciebie brakuje. Żebrzę o to, żebyś mnie zaakceptował takim, jakim jestem, taką, jaką jestem. I nie dość, że żebrak, to jeszcze ślepy. Ślepota była symbolem zamknięcia się w sobie, egoizmu. I drodzy, ten żebrak ma na imię Bartymeusz. Bar po aramejsku to syn, czyli Bartymeusz, syn Tymeusza. To jest konkretna osoba. Bardzo konkretna osoba. I to jest podkreślone, żebyśmy widzieli, że Jezus zatrzymuje się i wzywa konkretną osobę z konkretną historią. Ale jest to osoba bardzo samotna. Papież Franciszek w czasie homilii mszy świętej na zakończenie synodu biskupów o młodzieży w dwa tysiące osiemnastym roku mówił takie słowa, że jego ojciec, bo Bartymeusz, czyli syn Tymeusza, jest nieobecny. On siedzi tam sam, jest samotny, jest opuszczony przez swojego ojca.
Ta relacja z Ojcem, możliwe, że ona jest porozsypywana. Możliwe, że ona jest totalnie połamana. I zobaczcie, czy w naszym życiu też nie jest czasami tak, nie? Że my mamy te relacje z naszymi rodzicami, z ojcem, z mamą gdzieś tam bardzo porozsypywane. Nie? Jezus się przy nim zatrzymuje. To jest, to jest bardzo konkretna osoba z konkretną historią, ze swoimi biedami, ze swoimi żebrami, ze swoją ślepotą. I Jezus się zatrzymuje. I ten Bartymeusz zaczyna wołać. Słysząc, że Jezus z Nazaretu przychodzi, zaczyna głośno krzyczeć. Słysząc, że Jezus przechodzi. On na pewno słyszał, że przychodzili tam inni ludzie. Na pewno może jakiś rabbi przechodził, albo nie wiem, ktoś tam inny znany. Ale on zaczyna wołać w momencie, kiedy przychodzi Jezus. Skąd wie o Jezusie? Pewnie ktoś mu doniósł, pewnie ktoś powiedział. Jezus był raczej znaną osobą. Nie wiemy, czy akurat wierzył w Niego w taki sposób, że jest to Mesjasz, że jest to ten, który przynosi zbawienie. Może słyszał o Jego cudach, może gdzieś tam to go przekonało, żeby zacząć wołać. Może ma ogromne pragnienie tego, żeby jego życie się zmieniło, więc woła, więc krzyczy. Synu Dawida, Jezusie, zmiłuj się nade mną. Wielu nastawało, aby umilkł, lecz on jeszcze głośniej krzyczał. Znowu zaczyna krzyczeć: Synu Dawida, zmiłuj się nade mną. Kochani, w tej bezradności, bo przecież staje przed Jezusem jako bezradny. To jest chyba ten piękny moment, tak? Nie wiem, czy mieliście takie doświadczenie, myślę, że wielu miało, jak nie każdy, że, że stajesz przed Jezusem w totalnej bezradności. Nie masz nadziei, nie masz siły na rozwiązanie tego tematu, nie wiesz co dalej, nie ma światełka w tunelu, po prostu nie ma. Stajesz, pokazują ci się łzy, patrzysz na tabernakulum. Ja czasami, kiedy idę do kaplicy w takiej bezradności, to używam słów tej modlitwy. Zresztą na swojej prawej ręce mam zawiązaną czotkę, modlitwę Kościoła Wschodniego. To jest modlitwa właśnie tymi słowami. Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. I tą modlitwę powtarzam cały czas. Czy jadąc samochodem, czy będąc przed tabernakulum, kiedy podchodzę i naprawdę jest coś trudnego, także rozrywa mi serce, także ja już nie daję na przykład rady, kiedy nie jestem w stanie znaleźć rozwiązania na sytuację, to podchodzę do tabernakulum, dotykam dłonią tabernakulum i mówię te słowa. Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Bo On nie potrzebuje jakichś wielkich słów. On wie, ja wiem o tym, że On się zatrzyma, kiedy ktoś staje w takiej bezradności. A po prostu to wiem.
I kochani, zobaczcie, że tu jest też ogromna determinacja tej osoby, tak? Nawet jak ludzie na niego nastają, to on krzyczy. On cały czas krzyczy jeszcze głośniej. Pamiętam jedno z naszych spotkań męskiej wspólnoty Synów Józefa tutaj w duszpasterstwie, kiedy jedna osoba dawała świadectwo właśnie o tym, że on chyba zapomniał krzyczeć. Chyba już nie krzyczy do Pana Boga. Chyba już nie, nie woła. Nie ma takiej determinacji. Ta modlitwa jego stała się taka może trochę jałowa, może niekoniecznie pusta, ale, ale nie jest już taka zdeterminowana. Jest taka sobie po prostu, czasami nawet letnia. Co by było, jakbyśmy zaczęli wołać z taką ogromną determinacją w tej bezradności? Jak mocno Jezus by zaczął działać swoją łaską, bo stając bezradni, tak naprawdę my mówimy: Jezu, ja nie wiem. A Jezus staje przed tobą i mówi: ale ja wiem. Rozumiesz? Ale ja wiem. I to jest, to jest ten moment, kiedy, kiedy Jezus zaczyna go wołać. <clears throat> Wtedy Jezus zatrzymał się i rzekł. I rzekł, zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: odwagi, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się i szedł do Jezusa. Zobaczcie, co się dzieje. Bartymeusz robi takie, takie trzy niesamowite gesty. Trzy rzeczy, które, które Bartymeusz w tym momencie doświadcza. Na słowa Jezusa, kiedy słyszy, że Jezus go jednak woła, kiedy słyszy, że, że Jezus się zatrzymał. To jest bardzo ważne. Papież Franciszek na tej Eucharystii kończącej synod biskupów o młodzieży mówił, że to jest pierwszy krok. Zatrzymać się, aby posłuchać człowieka. I właśnie to robi Jezus. Zatrzymuje się, żeby posłuchać człowieka, żeby go wysłuchać. Kto wysłuchał Bartymeusza? Nikt. Kto się przy nim zatrzymał? Przy żebraku? Przy ślepcu? Nikt. Jezus się zatrzymuje. On się zatrzymuje, żeby wysłuchać ciebie. Zatrzymuje się, Żeby posłuchać Twoich słów, Twojego serca, Twoich myśli, Twojego życia. Nawet jeżeli nikt się przy Tobie nie zatrzymuje, to Jezus się zatrzyma, aby Ciebie wysłuchać. Pytanie, czy ja się zatrzymuję przy drugim człowieku? Czy ja poświęcam mu na tyle czas, żeby, żeby wysłuchać tego drugiego człowieka? Czy ja w ogóle jestem, czy chcę się zatrzymać przy drugim człowieku? Jezus się więc zatrzymuje. Bartymeusz, słysząc, że może i do niego iść, zrzuca z siebie płaszcz, zrywa się i idzie do Jezusa. Zrzuca płaszcz. Płaszcz dla żebraka był okryciem w dzień i w nocy. To jest największe jego bogactwo, ile można powiedzieć w ogóle o jakimś bogactwie u, u, u żebraka. On zrzuca, zostawia swoje bezpieczeństwo, zostawia swoje e, bogactwo, zostawia to po prostu. Zrywa się, robi e, bardzo dynamiczny ruch. On, wiecie, on nie wstaje, on tam, tam nie ma powolnego pełzania do Jezusa, bo coś tam, a może mnie uzdrowi. Nie. Jest zdeterminowany z ogromną nadzieją, że to się stanie. I w końcu idzie w stronę Jezusa. Idzie do Jezusa. To jest bardzo ważne. Zostawia płaszcz. My często chcemy, żeby coś się zmieniło w naszym życiu. Często chcemy, żeby Pan Jezus nas uzdrowił, żeby poprowadził nas inaczej, ale trzymamy się tego swojego bogactwa, trzymamy się tego swojego bezpieczeństwa. No, jeżeli na przykład Jezus mówi, ja uzdrowię Ciebie, uzdrowię Ciebie z Twojego lenistwa, nie wiem, z Twojego braku modlitwy, uzdrowię Ciebie z Twojego nierządu, ale nie dajemy Mu możliwości, bo wcale nie idziemy do kaplicy. Nie dajemy Mu możliwości, bo cały czas jesteśmy przywiązani do na przykład internetu, jakiejś pornografii i tak dalej. I nawet nie dajemy sobie możliwości od tego gdzieś tam odejść. Nie? Nie dajemy Mu możliwości, bo nie idziemy w Jego stronę. Bartymeusz ruszył w Jego stronę. Zostawił to wszystko i podchodzi do Jezusa. I Jezus zwraca się do niego, co chcesz, abym ci uczynił? Na samym początku to jest takie dziwne pytanie, nie? Co chcesz, abym ci uczynił? No co, Panie Jezu, chcesz, żebyś mnie przytulił? Żeby poklepał po plecach, po głowie? Nie wiem, uśmiechnął się do mnie? Jasne, że chcę dostać od Ciebie wszystko. Czyli chcę dostać od Ciebie nowe życie. Nie po to, że zostawiałem ten płaszcz. Nie po to wyrywałem się z tego dobrego miejsca, które mam do żebrania. Nie po to idę w stronę Ciebie, żeby nie dostać nowego życia.
I to się dzieje. Zobaczcie. Bartymeusz dostaje tak naprawdę nowe życie i idzie za Chrystusem. Jest jasno napisane, zaraz przejrzał i szedł drogą za nim. Dla Bartymeusza wiara to osoba. Wiara to Jezus. To po prostu Jezus. Wiara to osoba. Taki obraz kiedyś widziałem, bramę nieba i taką górę płaszczów obok tej bramy nieba, kurtek, zbędnych rzeczy. I chyba tak jest, siostry i bracia, że jeżeli tego wszystkiego nie zostawimy, to ta brama nieba się nie otworzy. To tak naprawdę do końca cały czas będziemy przywiązani do naszej ślepoty, naszego żebractwa, tego miejsca, tego płaszcza i nie będziemy w stanie ruszyć za Jezusem. A gdzie Bartymeusz rusza? Zobaczcie, że to jest ostatnia osoba uzdrowiona, która rusza za Jezusem tuż przed przyjściem do Jerozolimy. Cały czas jesteśmy na tej drodze Jerycho, Jerozolima. I to jest właśnie ta ostatnia osoba. A co się dzieje z tobą, kiedy przychodzi obok ciebie Jezus? Co się dzieje z tobą, kiedy słyszysz, że przychodzi, że jest obok? Co z twoją ślepotą, czego się trzymasz? Co jest takie trudne w tobie, czego może nie pozwalasz Jezusowi zabrać, uzdrowić, zostawić, żeby za Nim iść dalej? Albo co jest tą trudnością, żeby w ogóle za Nim pójść? Może warto o tym trochę pomyśleć dzisiaj. Może warto trochę się zatrzymać, tak jak Jezus zatrzymał się przy Bartymeuszu, tak ty się zatrzymaj przy drugiej osobie. To jest pierwszy krok. Zatrzymać się i zacząć słuchać. Krok w stronę Jezusa. Niech takim krokiem będzie zamknięcie oczu, chwilę medytacji, ciszy, przemyślenia tego słowa, przegryzienia tego słowa w swoim życiu. Zapraszam Was do tego, żeby wrócić po raz kolejny do uzdrowienia Bartymeusza, do tego dziesiątego rozdziału. Może akurat w Twoim życiu doświadczyłeś takiego uzdrowienia, takiego dotyku. Może tak Cię wyrwało, zostawiłeś coś. Masz taką odwagę i chęć? Napisz o tym. Daj świadectwo dla innych. Pójdź za Jezusem i o tym mów. Mów o tym głośno. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.